Hej, tutaj Julka i witam was serdecznie w pierwszych w historii Igrzyskach Kciuków. Moja pani sąsiadka przed chwilą z domu naprzeciwko wyjrzała przez okno, zobaczyła, że stoję przy oknie i z jakimś aparatem, po czym zasłoniła rolety. Cześć, tutaj znowu Julka i zauważyłam właśnie podczas montażu, że właściwie na początku nie powiedziałam nic, o czym będzie ta seria, a to jest chyba kluczowa rzecz, tylko od razu przeszłam do rzeczy i w ogóle. Po prostu będzie to seria oparta na waszych komentarzach, tak jak mówiłam, to jest właśnie to nowa zapowiadana seria, jednak to nie są igrzyska śmierci, to są igrzyska kciuków, nie będziemy się tutaj mordować, tylko właśnie będę odpowiadać na wasze pytania, na wasze komentarze. No, także miłego oglądania wam życzę. W jakim mniej więcej miesiącu zaczynasz słuchać już piosenek świątecznych? Ja w sierpniu. Szczerze mówiąc, ja zaczynam słuchać piosenek świątecznych, jak uzbieramy już naklejki w Lidlu i będziemy mogli je wymienić na płytę z kolendami. Wiecie, kiedyś kolendy, teraz świeżaki, ale też chciałam mieć świeżaka. A jak przyszłam, to już nie było śliwki Sabiny. Śliwka Sabina jest super! Mam nawet taką płytę z tamtego roku. Tu są kolendy, tu są te przepisy na pierogi. To się przyda. Ta pani otworzyła okno. Nie, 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 nie! Wydałam dźwięk jak bywa, czy mi się wydaje? Jednakże płytę, którą darzę takim serio największym chyba sentymentem jest... Chwileczka. Jest to płyta Arki Noego. Z pewnością słyszeliście, jeżeli oglądaliście filmiki ze wczesnego dzieciństwa, jak tam właśnie śpiewałam dzisiaj w Betlejem, śpiewałam Alleluja, śpiewałam Pójdźmy wszyscy do stajenki. Sentymentalna dla mnie rzecz, no. A i pozdrawiam, bo prosiłaś, żeby ci pozdrowić. Rok temu dostałam rózgę, zezłościłam się i wywaliłam ją przez okno. Oj, Julka, Julka, Mikołaj ci w tym roku nie przyniesie prezentu. I nie dostaniesz listu z Hogwartu od sowy Sabiny. Sowa Sabina. Jakbym miała sowę, to bym ją nazwała Sabina. Sowa Sabina. W zeszłym roku przewróciłaś na mnie choinka. Nie polecam. Au. Czy oglądasz Kevina w Wigilię? Ja się wam pochwalę tutaj. W tamtym roku po raz pierwszy obejrzałam Kevina do końca. Serio, po raz pierwszy obejrzałam Kevina do końca przez jakieś przez 13 lat. No. Dosła. W ogóle w święta nie oglądam Kevina, ja w święta oglądam Familiadę. No. Gęś Halinka życzy wesołych świąt. Dziękujemy, Gęsio, Gęś. Kilka lat temu na choince wisiały ciastka. Nie chciałam, żeby ktoś zjadł je przede mną i schowałam je wewnątrz choinki. Potem nie mogłam je znaleźć i gdzieś przepadły. I widzisz, tak się kończy zachłanność, Jagoda. Też nie dostaniesz listu z Hogwartu. Sowa od sowy Sabiny. <laughs> Hej Quick! Cześć, cześć Kuba! Masz może zdjęcie z twoim prezentem pod choinkę, jak byłaś mała? Powrót do filmiku dzieciństwa. Tak, mam tutaj i wtedy pamiętam, że wtedy się popłakałam, bo bałam się świętego Mikołaja. Czemu wszystkie dzieci boją się świętego Mikołaja?
Wiecie, co jest w tym wszystkim najsmutniejsze? Pamiętacie, jak pokazywałam wam tą teczkę 3 latka? Mój tata ogólnie wrzucał do tej teczki ogólnie wszystkie rzeczy, które ode mnie dostał, czy jakieś tam laurki na urodziny i tak dalej. I kiedy ją przeglądałam, znalazłam tam listy do Świętego Mikołaja. Tradycyjnie zawsze przed świętami w szkole czytaliśmy Dziewczynkę z zapałkami. Jak zawsze się popłakałam, także pani musiała mnie uspokajać. Kurde, wiecie co, no właśnie są takie utwory i filmy i w ogóle, w których pokazują taką jakby drugą część świąt. Taką, no w sumie drugą część świata, no bo święta właściwie ludzie są zawsze wyczuleni na te wszystkie ludzkie potrzeby i szkoda, że w sumie tylko święta. W święta to właśnie pokazują taką otoczkę tego całego świata na właśnie tle świątyń, to też tak. Właśnie w święta zwykle ludzie są bardziej chętni do pomocy niż w reszcie całego roku. No i w sumie to nawet okej, że jest jeden taki okres czasu, w którym ludzie sobie jakby przypominają, bo też wiecie, w tych świętach podkreślają zwykle tam miejsce dla samotnego wędrowca i tak dalej. Także takie dzieła właśnie przypominają. Justyna napisała, kradnę śnieg. Ej, teraz, teraz, teraz cię mamy. Jak nie będzie śniegu na święta, to będzie wina Justyny. O. Jak co roku nie mam pojęcia, co mogę zrobić na świąteczną Wigilię. Jula, możesz mi pomóc? Prezent do 20 zł. Zależy, wiesz, dla kogo kupujesz, bo ja na przykład, kiedy nie wiem, czym się interesuje dana osoba, to staram się jakieś tam, wiecie, dowiedzieć informacje, typu przeglądam jego cały profil na Facebooku. <laughs> Nie, no serio, możecie podejść, pogadać, zagadać, jakoś tak dyskretnie się zapytać, czym się mniej więcej interesuje i po prostu później mu kupić coś z tym związanego. Jeżeli kompletnie nie wiecie, to nie wiem, jakoś tam kupić ozdobę z reniferem, świeczkę, o świeczki takie pachnące teraz fajne, takie świąteczne, albo czekoladę, chyba że ma uczulenie. No. Ogólnie coś, co po prostu wywoła uśmiech na jego twarzy, co nie? Nawet jakiś taki drobny może być fajny, jeżeli dopasujesz do rzeczy, które lubi. Co roku jak przychodzi 6 grudnia do szkoły, pierniki i balsam do ust. A potem jak się ktoś zgłosi na matmie, to dostaje pieczątkę ze Star Wars. A dzisiaj dostaliśmy czekoladę, pozdrawiam. No, to ja bym dostała pieczątkę ze Star Wars, bo mam... No nie! Ale tak serio, gdyby u nas dawali pieczątki Star Wars za naukę, to by wszyscy się zaczęli uczyć. A ja zawsze w święta chodziłam z ciocią i kuzynką do góry na parapet, żeby obserwować sanie Mikołaja. Kiedyś sobie obiecałam, że schowam się za tapczanem i zobaczę Mikołaja. Ja też tak chciałam, tylko się schowałam w szafie i ubrałam takie okulary. Powiedziałam jakiś dziennik operacji czy coś takiego. Jakaś tam operacja, agent 007. Koleżanka mówiła mi, że jak była mała, siadała za choinką na kocyku i obgryzała paznokcie u stóp. Pozdro. Nie! I w ogóle patrzcie, Duda. A Duduś cały czas tam sobie leży, nie? Duda! Dobra, to koniec. Dzięki wam bardzo, bardzo, bardzo za obejrzenie. No serio, mam wielką nadzieję, że wam się spodoba i bardzo bym chciała, żeby wam się ta seria spodobała, bo mi się świetnie nagrywa. Chciałam wam jeszcze pod koniec wspomnieć szybciutko.
Dzięki wielkie, naprawdę bardzo dziękuję moim grafikom. Danielowi, który jest właściwie tutaj u mnie na kanale od roku, nawet półtora roku tworzy dla mnie cały czas miniaturki i tła i w ogóle. I gdyby właściwie nie było jego, to mój kanał by wyglądał kompletnie inaczej, bo ja nie potrafię nigdy photoshopować się ani tam w Paincie, nie. Link do jego tam fanpage'a w opisie, możecie sobie kliknąć, zobaczyć jego pozostałe prace i tak dalej. A właśnie intro, outro i tak dalej, to właśnie mi dzisiaj do tej serii zrobił mój drugi grafik. Bardzo, bardzo mu dziękuję i zapraszam na jego kanał na dole, tam są jego intra, prace, grafiki i te animacje, no. To cześć, trzymajcie się i do następnego razu, do następnego odcinka. Cześć, trzymajcie się, hej!
To miał być kosogłos.